Witam, wow, baben, tego typu, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu, jak tam żyjecie? Wow, co? Bez mojej streamu na YouTubie? <laughs> Mówiłem, mówiłem nieraz, nie dwa, że wam kurwa przekrócę. Jak mówię, to mówię. Widzicie. To po co zacząłem ze mną? I tak nie wygracie, i tak nie wygracie. Jestem zbyt bystrym człowiekiem. Wiem, gdzie macie słabe punkty, gdzie u was uderzysz w słaby punkt. Nie muszę was znać. No widzicie, po chuj zaczynacie jakieś głupoty robić, inne rzeczy, jakieś, nie wiem, podchody, głupie podchody, można to powiedzieć. No właśnie, i wasze głupie podchody kończą się tak, się kończą. Zamiast pomyśleć, dajmy sobie spokój, Tigera nie zniszczymy, a wy robicie dalej i dalej i dalej. No, no to kurek wam przykręciłem. A warto było to świeczki? Chyba nie za bardzo. No ale cóż, jesteście kurwa tak na mądrzejsi ode mnie, lepsi ode mnie, to za was. Zobaczcie, jak co się stało. Jak to pierdolnęło. A ostrzegałem nieraz, nie dwa. Zaczniecie ze mną, to przegracie. Nie wierzyliście? No to macie. Pójdę po trupach, a zrobię to. I zrobiłem. To, co chciałem to zrobić już od dawna. No widzicie. To jest to, co zawsze tłumaczę wam. Weźcie, odpierdolcie się od nas. My nic kurwa wam nie robimy. A wy nic. Dalej coś robicie, jak pojeby. Dlatego wam ukróciłem. Widzicie, warto zaczynać z kimś? Mhm. Chyba nie warto świeczki. No ale coś jest za coś. Wy tak? To ja tak. Nie to, że tylko wy. Bo ja też mam prawo ruszyć z, pa z pełnej pary. I zrobiłem. No i kto jest tu królem?
Wy czy ja? Bo na razie to ja jestem. A wy jako frajerzy, którzy przegrali z Tigerem Bonzo, legendą internetu. No i widzicie, to jest właśnie sztuką myślenia. A wy nie myślicie, wy jesteście kurwa na mądrzejsi na świecie, bo nikt was nie ruszy. Parę osób poszło do paki. Za stalkowanie, za wyzwiski i tak dalej. I tak dalej. Nie będę mówić co. No widzicie, u mnie to jest tak. I załatwiam grum, grubo. Wy tylko kurwa nie rozumiecie, bo jesteście tak debilami po drugiej stronie, że naprawdę no ja to nie, nie wiem, dlaczego rodzice wam dają internet. No właśnie. Przecież jesteście po drugiej stronie e, debilami ile wlezie. Powiem wam tak. To kombinowaliście mnie, to kombinowaliście to, że żeby mnie złamać. A nie złamaliście mnie. Wręcz przeciwnie, ja zdobyłem siłę, żeby was pokonać. I pokonałem. No i kto jest teraz górą znowu? Łobaben? No, znowu ja. Takim Bożą legendę, a wy frajerami teraz zostaliście. <laughs> Taka jest prawda, no widzicie. Prawda boli was, to ja wiem o tym dokładnie, że was boli ta prawda, co ja wam teraz kurwa mówię. <laughs> Wow.